Hej, witajcie ponownie, ja jestem oczywiście Kulturalny Wilk, a to jest kolejny odcinek z Cywilizacji. No i co my tutaj mamy? Stworzono siatkę, agent niewykryty. We Freeland. Mają tam zdrową koniunkturę, ksenorafinerię akurat robią i opracowują mechatronikę. Nie wiem czemu, czy oni zgubili coś po drodze, <laughs> jakąś cząstkę wiedzy. Kawał internetu trzeba było ze sobą wziąć na taką podróż. Wtedy mechatronika byłaby od razu, zaimportowana z Politechniką na przykład. Dobra, możemy teraz... Już przydzieliłem przekierowanie energii. Dobra. Ukończono zadanie bez zastrzeżeń. No to świetnie, mamy jednostkę bez rozkazów. Wdycha sobie. Miazmę. Teraz już to nas nie boli. Okej. I ty miałeś tutaj iść gdzieś. Gdzieś, gdzieś, gdzieś. Koniecznie tu. Dobra. Nasza scena polityczna niestety wygląda dosyć umiarkowanie. Jedna wojna, jeden sojusznik. Cały czas
你来干什么？
warunki pokoju. Nie przyjmuję w tym momencie propozycji w ogóle. Kurczę, czegoś się z historii można by było nauczyć. No ale cóż. Dobra, my sobie tutaj przechodzimy spokojnie. Między młotem a kowadłem, między jedną zielonką a drugą. Chyba nic nam się nie stanie. Stoimy w zielonym też. <laughs> No. Dobra, powiedzmy, że zielony. O, tutaj wypas. To co? Uśpij. Czy czuwaj? Czuwaj. Niech się aktywuje po zobaczeniu wroga. Tutaj chyba ktoś był. Dobra, następna tura. No i co? Ekspedycja zakończona. Ruiny przodków znalezione. Kilku członków ekspedycji doznało jednocześnie wyrazistej wizji. To chyba ci z zielonki. Co się tutaj dzieje? Oho. Odkryto artefakt. Używany sporadyczny słuchacz. <laughs> To tak jak prawie wszyscy ludzie, których znam. <laughs> O, nie, no. Cóż, ten grzech to też i mi się zdarza, że tylko tak, no, w rozmowie tak sporadycznie się słucha. Nikt nie jest pewien, co to takiego, ale czasami reaguje na obecność człowieka. <laughs> A jak nie, to nawija tylko o swoim. Dobra, co mamy w bibliotece? Na razie mam dwa, to niewiele nam da. Naukę, energię i kulturę. Balistyka. W lufie karabinu może ukryć się pocisk, ucisk, chaos i śmierć. <laughs> A gdzie ten pocisk z lufy karabinu? A czasem jednak chowa się tam również zwycięstwo. Reginaldo! C. On właśnie wysuwa te swoje karabiny. Tak w ogóle on się bawi tam z podgryzaczami. Aha, być może go podgryzają ci obcy. Zamiast atakować i zrobić coś, żeby jakaś przewaga była. Wartownik stacji, bateria rakietowa, kodeks gwiezdny. O!
Tak, uczynienie tego świata domem nie jest łatwe, lecz wszyscy się starają i jakoś robota zostaje wykonana.
Almanach biednego Bena. Trzeci poziom czystości.
Wiem, że poradzimy sobie z następnym problemem, ponieważ udało nam się przecież uporać ze wszystkimi dotychczasowymi.
Dodatkowo mamy czwarty poziom doktryny czystości. Super. No, nie dało to nam żadnego... Darmowy poziom doktryny jeszcze? Wow! <laughs> A zaraz, zaraz, zaraz. 12 na 18 do następnego poziomu. 12 na 18? To mi się nie zgadza z tym licznikiem. A, okej, dobra. To nie do następnego poziomu, tylko... A, no, zależy jak się oczywiście to zrozumie. To już nasz obecny progres. No dobra, mam nadzieję, że podobny progres da do przodu. No, zobaczmy. Dało!
Nadchodzi dzień, w którym przybycie ludzkości będzie postrzegane jako punkt zapalny nowej epoki w ewolucji tej planety.
To jeszcze tego nie ma? Przecież my tutaj większość już planety przynajmniej ruszyliśmy. No ale... A i jeszcze uważane przez kogo? No dobra. To jest fajne. Trzeba znaleźć jeszcze coś, jeszcze więcej tego. A to? Góra rzeka. Też fajnie wygląda. Jakby dostało czymś. A potem korozja. Korozja. Wilko wyje. Możemy coś zrobić. Wybrać jeszcze premię dla Wrzaskuna. Z jakiej? Nowy poziom doświadczenia? Z kim ty walczyłeś? Wrzeszczał tylko. Dyscyplina, doświadczeni.
Na stałe plus 10% do siły. Jasne. Przemieszczenie miasta nie. Co tutaj weźmiemy? Lulululu. Tu. Wilkowyje. Wzięliśmy sobie wrzaskuna. A, nowy wrzaskun, okej. Ja myślałem, że tamten. Więc tak, w takim razie tutaj damy ksenodrom. Kapitał plus 5. I tyle. Niewielki pozytywny wpływ na relacje z obcymi w każdej turze, zaś negatywne stosunki zanikają 2 razy szybciej. To mi się podoba. Odkryto szkielet obcego. O. Ej! Gdzie nasi? Tutaj. Halo? Uczniowie, mam nadzieję, że to nie są lepsi odkrywcy. Nie mają ze sobą żadnego takiego ciężkiego sprzętu. Więc pewnie nie. A nie, tak, to strzelcy. Dobra. Wybierz produkcję w Kulturowicach. Bateria rakietowa. Obrona miasta. Na razie to mi niepotrzebne. Kosmodrom to też nie. Instytucja też nie. Pień umysłu. Stadion na pograniczu. Biofabryka. Ropa naftowa. Aha. No to bierzemy. Ops. Nasza. Uuu, ile tutaj tego? Tu gdzieś było. To jest okej. <laughs> Złoto. Energia. Zagarniają sobie. Kolorki im się zmieniły, czy coś? Takie fioletowe to nie były chyba. Dobra, to od razu wziąć? Czemu nie? Tylko nikt tutaj <laughs> znowu nie pracuje, szkoda. Aha, no tak, trzeba zbudować dopiero coś takiego. Czemu budujecie w takim razie tutaj? No, ja myślę, że jeszcze z jedno się przyda. Ej. To versus to. To więcej energii daje. Koncentracja. Na rozwoju. Ja! Dajcie mi tutaj siłę! O, okej. <laughs> Jak ja dawno tego nie robiłem. Żywność, produkcja. W niektórych to w ogóle nic nie mogę dodać. Tak? Albo prawie nic. Ja do żywności będę dał 4 tury versus 10 tur. Będzie więcej obywateli? Tak, to zdecydowanie się przyda, tylko trzeba pamiętać, jak kto będzie pamiętał, może przypomnijcie mi <laughs> niedługo, że mam zmienić tutaj i tutaj może też.
To się przyda? Nie wiem. Jedna tura na razie do następnego obywatela. Dobra, przyda się. Wilkozdrój. Jedna tura też. Jak dam do żywności, to nic się nie zmienia. Jak widać, <laughs> na produkcję też nic nie idzie. Dobra. Wilkowyje. 4 tury do narodzin nowego obywatela. Jedziemy z żywnością. 3 tury. A versus brak? To w niewiele uderza, a im więcej obywateli, tym szybciej wszystkiego przyrasta. Kurczę, szkoda, że tego nie zrobiłem wcześniej. Chociaż może wcale nie. Bo nie wiadomo, jakby było. Dobra. Tutaj, czy ja mam przemieszczać to miasto bardziej? 3 do tego. Mamy tytan tutaj w zasięgu ręki w zasadzie. I tutaj będzie. O to, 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 to. Dobrze jest. Bierzemy tytan. Cześć. <laughs> Fu. Dobra, kulturowice. Co zrobicie? Wrzaskuno znowu? Doradca do spraw nauki. 2 tury. Czy może baterię rakietową? Będą się czuli trochę lepiej. 2 tury bateria. Kosmodrom. Czego nie ma? Ksenomasy. Jak? Co? A, ulepszone pole. No tak. Niech będzie bateria rakietowa na razie. To zrobi też, że nasza ogólna sumaryczna siła się zwiększy i może Wadim poczuje, że jednak chce być z nami w dobrych stosunkach? A właśnie, Wadim z Reginaldo ma sankcje, więc jak będziemy razem, to będzie jakoś tak dziwnie. Tak, być może z Reginaldo nam się popsują wtedy.
Bienvenido.
No cóż.
你来干什么？
A właśnie, szkoda, że tutaj teraz nie ma wskaźnika, jak bardzo się boi. A to by było zbyt fajne. To pewnie dlatego, że tutaj po prostu nikt od nas nie może pójść. Tiangong. <laughs> Symbol samuraja? Czy czegoś? Nie wiem. A wygląda japońsko. Azjatycko. Niekoniecznie japońsko. Dobra. Widzialny wszechświat. Nasza planeta dość mocno różni się geologicznie od Ziemi. W wielu przypadkach siły natury są tu o wiele bardziej niszczycielskie niż przewidywaliśmy. Na szczęście nowe obserwatorium pozwoli nam dowiedzieć się o nich więcej i wykorzystać tę wiedzę do naszych celów. Pytanie brzmi, gdzie powinniśmy skierować swój wzrok? Ku niewidzialnym neutrinom i falom, które otaczają nas z każdej strony, czy może ku wciąż nieznanemu nam niebu?
Skupmy się na obserwacji w mikroskali. Plus 5 do siły miasta z obserwatoriów. Nie wiem czemu, ale niech będzie. Albo skupmy się na obserwacji w makroskali. Plus 2 do zasięgu satelitarnego. Zasięg satelitarny... Biorę siłę. Siła prawdopodobnie się do czegoś przyda. <laughs> A nie wiem, czy to drugie też. Widzialny wszechświat. Zrozumienie tego, co wokół nas, pozwoli nam dowiedzieć się więcej o niewidzialnych zjawiskach, które są wszędzie wokół nas obecne. Pozwoli nam to lepiej chronić przed nimi siebie i nasze miasta. O, to ma sens. Dobra, co dalej? O, a jednak jest ulepszenie. Właśnie chciałem ponarzekać wcześniej na to. Artyleria. Aha, to ulepszenie i tak cały czas z naszej głównej doktryny. Pff, <laughs> dziwnie, centaur. I ma jedno oko. Centaur nie ma jednego oka, za to cyklop to powinien być. Chociaż w sumie prawie każde coś tutaj, każda taka jednostka ma jedno działo na środku. Zobaczymy zaraz. Albo plus 1 punkt ruchu, albo plus 40% podczas obrony przed ostrzałem. A to strzela jeszcze na dystans, tak? To jest zasięg, tak mi się zdaje. No dobra. To w takim razie niech się szybciej rusza. Ja lubię szybkie desanty. Mhm. No więc tak, autossanie. O. Jednostka podstawowa. Autossanie lepsze? Kurczę, nie ma. Żmija. No, jedno działko na samym środku, co by nie było. Maestro! Tak jak te autossanie. Fajnie wygląda. Wow, podoba mi się. No cóż, ale tutaj nie wygląd najważniejszy. Tylko to, co z tym wszystkim zrobimy. Dobra, jednostka bez rozkazów. Oho, kop. No to kop. Dobra, wilkowyje. I to było jeszcze tutaj bliziutko. Rozbity satelito. Ja tego nie widziałem. No dobra, wrzaskun. Wezmę cię. Jaki zasięg! <laughs> Dobra, gdzie ty jeszcze nie byłeś? Przy Reginaldo możemy przepłynąć, więc luz. Gdzie nas nie było, przede wszystkim.
Tu się mi kończy świat. Aha, to bez sensu zupełnie. Ha. No dobra. Bo ja nigdzie w miejsce nieodkryte jeszcze nie dojdę. Chyba że spłynę rzeką. To raczej się nie wydarzy. Dobra, Wrzaskuniku. W takim razie muszę ciebie albo gdzieś tutaj wystawić. Postrzelamy sobie. Niestety na bliski dystans, tak? Tak, walczę w zwarciu. <laughs> Ocieramy się. Odkrywca. Okej, jesteśmy tutaj, to tutaj oczywiście. Wow, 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 zasobnik. Halo, halo! Pff. Dobra, tutaj. Miało być koniecznie, konieczno. Zobaczymy tutaj, co tam. Keine Grenzen, czy jednak są? Aha, atakowały. A to paskudy. Patrzcie tu. Trzeba się leczyć. <laughs> Zajmujemy tytan. No i tyle. Tutaj wszystko zagospodarowane. Dobrze. Będą nowi ludzie. Już jedna przynajmniej osoba powstała.
Masz w bibliotece.
Tak, dziękuję.
Venga, volvámonos más ricos.
Oho, szkoła oficerska dla nich. Miasta wodne mają o 35% więcej siły bojowej. Jak? Przecież to tobie niepotrzebne. <laughs> Ale okej. Przecież ty nie masz wodnych miast. A może planuję? O, zgrozo. <laughs> Okej, to mi się podoba. No i git. Do widzenia. Tura 140. Jezu, kiedy to minęło. Okej, to ja tutaj chyba poczekam. Albo tu, albo tu. Tutaj. Dobra. Nabierzmy trochę tempa. Co to żłobek? Autofabryka miała być. No i powstanie. Jednostka bez rozkazów tutaj. Zapraszamy. Już strzelcy ustąpili. Super. No i ekspedycją. Co oni w ogóle nie robią ekspedycji obok siebie? Nie wiem czemu, ale nie robią. Czy się obrażą za to, że im tam <laughs> podkopy robimy? <laughs> Nie wiem, zobaczymy. Dobra, Wrzaskunik, co tutaj z tobą mogę zrobić? Mogę strzelać, ale w zwarciu to nam się... Jesteśmy silniejsi. To klepiemy. Dla expa.
Nie widać było, żeby się broniło. Za 14, dlatego tylko... <laughs> Coś wiozą na tych statkach. Dobra, odkrywca. Ja tutaj niczego nowego nie widzę. Niczego odkrywczego. Okej, tutaj mamy jednego odkrywcę, to może być za mało, szczególnie jak się mantykory dopną do niego. Będzie bolało? A nie! Wygramy z nimi! Przez co? Premia przeciwko obcym plus 45%. O. No dobra, czyli raczej przeżyję. To ja wskakuję tutaj. Po prostu będę jechał w takim razie tak dookoła. Tak jak tutaj tego nie widziałem. Zatopiony pojazd. Tak, ja wiem, że gdzieś tutaj jest jeszcze. O, tu jest urodzisko. Gniazdo obcych. Wrzaskun. No i co? Co mam z tobą zrobić? Poklep tego. 32 hydrokoral. Czy ja chcę z nimi walczyć? Chcę! Czemu nie? Jak klepać, to klepać. Trochę zabolało, ale nie za bardzo. No i dalej, tutaj... Coś tam się dzieje. Robaczki są? Są robaczki? O właśnie. A, tutaj miałem iść. Fuj. <laughs> Dobra, już zrobiłem, żeby tam poszli po prostu później. Jednostka bez rozkazów kto? Więc tak, mieliście tutaj iść, ale nie pójdziecie? Okej. Wilkożuk nam wklepie nieźle. Dobra, mam nadzieję, że jednak to się nie wydarzy. O, twoje rezerwy energii. Na pewno masz... Nie masz aż tak źle z energią. Wystarczy trochę wyklepać maszynerię. Tak, popukaj. O, co się dzieje? Na jazdniach. <laughs> Atak obcych. Wilkozdrojowi zagrażają miejscowe dzikie zwierzęta. Powinniśmy zbudować płot ultradźwiękowy, by ochronił miasto. Nie dziękuję. Citadela. Co tam? O, siateczka. Zbiera na sile. Kradniemy naukę. Pewnie. I co? Nie udało się przeprowadzić kampanii propagandowej. Ale też nie został wykryty. Czyli fail na dwóch frontach. Smoczysko kamienne. I teraz tak, Ksenosanktuarium, żarcie, żywność +2. Jazda. Kulturowice. Siepacze. A właśnie, jest jeden problem z tym zarządzaniem w taki sposób. Uzależniamy się od tego. W pewnym momencie możemy już nie móc zmienić specjalizacji, koncentracji.
Te. Dobra. Ile? O. Biofabryka. Nie możemy, ponieważ nie mamy ulepszonej ropy naftowej. Chodź tutaj. Stop i tu. No. To tak. Instytut, pień umysłu, zwycięstwo transcendencji. Właśnie. Do czego my dążymy wreszcie? Tutaj, żeby było już jasne. Zadania i zwycięstwa tam mi mignęło. O. Geniusz Oliviros. Aha. No dobra. W takim razie wspomożemy geniusz. Zbuduj płot. Kupić się nie da. Nie da się, niestety. To płot ultradźwiękowy. Ja zrobię tutaj uruchom kolejkę, tak. O, żeby na pewno nie zapomnieć. No i teraz. Kulturowice. Instytut? Nie. Transcendencja. Co tam, zabijanie czerwi? Zabij jedną jednostkę wielkiego czerwia. Wolę przejmować. Wykonaj tajną akcję. Kradzież nauki koniecznie. Ja zawsze kradnę naukę. Stowarzyszenie Bijącego Serca. Zbuduj jedno ulepszenie, kopuła. Same się robią te zadania. Zadania eksploracji. Wewnętrzne zwycięstwa. Transcendencja. Planeta ta jest domem dla superorganizmu tak ogromnego, że właściwie stanowi on z nią jedność. To to miało być. Jeden punkt dodaję za każdym razem. Ile punktów jest? 255? Tyle co w Incie? Czy może jednak 100? Ziemia obiecana. Int to taka... Cóż, nie będę już wchodził w szczegóły. Taka tam. Dominacja. Dominacja. Zalać. <laughs> No tak. Z wrogów zrobiliśmy przyjaciół, zalejmy teraz innych wrogów. Wszyscy stwierdzą, że my staliśmy się obcymi tak naprawdę. A możemy też zrobić transcendencję, nie będzie tak źle wtedy. Wyzwolenie. To było. Ziemia obiecana. Dobra, transcendencja. Zbadaj transgenikę. Halo? Adaptacja obcych? Transgenika. Gdzie ona jest? Nie mogę oddalić.
Znowu. Transgenika. Tutaj. To będzie kolejne. Aha, projektowanie genetyczne to pójdzie szybko i transgenika. Huta genów, Prometejczyk. Dobra, może być. Więc tak, teraz. Tutaj produkcja to może być pień umysłu. Mhm. Co? Wrzaskunik dokończy hydrokoral. Smacznego. Jeden miał niestrawność. Dobra. Kolejna jednostka moja. Smoczysko odzyskało wigor. Już się pluska. A tutaj? <laughs> Cześć. My tylko sobie kopiemy. Dobra, więc tak, tutaj mieliśmy iść tędy i idziemy. Potem da się zrobić kolejkę? Tylko taką. No dobra, niech będzie. Tutaj wrzaskunik. W zasadzie nie mam dla ciebie roboty już. A to było to zagrożenie, co sprawiło, że musimy tutaj zbudować płot ultradźwiękowy. No dobra, w takim razie pozostaje tutaj... A, możemy zaklepać tych, co tu są. Tych obcych. No dobra. Co tam? O, nie zostaliśmy zaatakowani, jak miło. I tutaj zasobnik jest. Też nieodkryty. O, jednak nie. To by było zbyt dobre. No, lecimy dalej. I co? Już? A, ruszyliście się. Dobra, leczcie się. No, lecimy. Coś tam się <laughs> wałkoni. Oho, generał Wadim Kozłow i Reginaldo de Alencar prowadzą wojnę. I ja teraz wypowiadam wojnę. Nie. Ej, Reginaldo. Chyba czas zmienić stosunki z Reginaldo. Jak on ma ze wszystkimi wojować.
Bienvenido.
Good to see you again.
Zmień stosunki z Hutamą. Trochę więcej trzeba tutaj, niestety, szacuneczku.
Stuczyca niszczy.
Dzień dobry.
Bienvenido.
Do widzenia. Nasze kultury za bardzo się różnią. Lecimy do współpracy, to coś tak czuję.
Otwierają granice, ale ja nie chcę właśnie... Sojusz. Zobaczmy tutaj.
Good to see you again.
Sojusz daje wydajniejszy handel. Jeśli jedna z frakcji wyruszy na wojnę, druga automatycznie do niej dołączy. No właśnie.
Bienvenido.
Dziękujemy za taką współpracę. <laughs> Zmieniamy na współpracę. Na pewno? Tak. I teraz...
Stuczyca niszczy.
Weźcie, skończcie to. Nie chcą.
你来干什么？
Biały pokój to za mało. Wojna będzie się toczyć, dopóki ktoś z nas nie wygra. Nie zamierzam rozważać pokoju ledwie po rozpoczęciu wojny.
Stuczyca niszczy.
Super, ale sobie zrobiłem. Pięknie. To co, może my kogoś klepniemy w takim razie? <laughs> Oj, oj, oj. Właśnie, oby to się czkawką nie odbiło. Coś mi tak tutaj podpowiada. To można by było klepnąć. On się dosyć mnie bał. Mhm. To co? Klepać czy nie klepać? No, mówcie. Chcecie sklepać pana naszego z chrabrości? Czy może nie? <laughs> Dajcie znać. Dobra, a tymczasem kończę. No i do usłyszenia. See ya!